Witajcie moi drodzy, dawno nie było żadnego live'a. Korzystając z tego, że mamy 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, udało mi się wyciągnąć na miasto Jelcza Zabytkowego, który ostatni raz jeździł w 2019 roku, później przez pandemię nie wyjeżdżał na miasto. I już jestem po pierwszym kursie, udało się wyciągnąć autobus. No i pierwszy kurs oczywiście autobus pełny.
To za kierownicą ci zrobimy zdjęcie.
Także za chwilę startujemy. Tak jak się spodziewałem. O, przybyło bardzo dużo osób. O, tu ustawiłem źle, będzie lipa. To sobie źle ustawiłem.
Jestem w telewizji?
Tak, jesteś w telewizji, no. Cześć.
Ja. Mogę kogoś pozdrowić?
No, pozdrów.
Pozdrawiam mamę, tatę i Hanię.
Chyba Maję.
Tatę poprosimy o zdjęcie tutaj, w środku i na...
No. Trzy słowa, zajaweczka.
Kiedy my ruszamy, powiedz mi?
No, zaraz ruszamy. Zapraszamy do rzucania do puszki.
Trzy słowa? Tato, jestem głodny.
Dobra, powitać. Cześć Wolfzan, cześć.
No patrz na tatę.
Także za chwilę... A, źle ustawiłem telefon, ale już trudno, musi tak zostać. Także zaraz będziemy startować. Jest coś ludzi? Jeszcze nie ma na tyle, żeby jechać.
I teraz tata do środka wejdzie tu i zrobi zdjęcie.
Pozdrawiam YouTube, tatę, mamę i rodziców.
Tak, tak, Piotruś.
Tata, chodź do środka, zrób zdjęcie tu dziecku jeszcze.
Siadasz?
Chodź. Chodź do środka, zrób zdjęcie.
Dlaczego? Może się przejechać. No.
Słyszysz? No chodź do środka, zrób zdjęcie dziecku.
Także jak już mówiłem, dawno mnie nie było. Udało się wyciągnąć autobus. O no, tak, tak, tak się kiedyś właśnie jeździło. Zaprezentuj, skocz jak się jeździło, no śmiało, no.
Ale jeszcze
Tak się jeździło na nielegalu, autobusy były pełne.
jak się kierowca patrzył, to się robiło tak.
Mój kolega kiedyś tak wskoczył na pętli na Łukasiewicza, a że to był czas, kiedy nie trzeba było się zatrzymywać na przystanku, jak nikogo nie było, chłop go podwiózł i wywiózł. <laughs>
To my
No jeszcze pozostałości po Kraśniku.
na gwardzistów żeśmy sobie na tym łapali i na łyżwach żeśmy stali za nim i jechaliśmy po lodowisku, żeśmy się puszczali.
No, witam, witam. Młode lata się przypomniało, jak się do szkoły jeździło.
O.
Pokazuję młodemu, jak się skakiwało, się podróżowało dwa przystanki na lodowisku.
Także tak jak przypuszczałem, przybyło sporo osób. No myślę, że jest na tyle osób, że powoli można myśleć o kolejnym kółku. Zbliża się 14:30, więc będziemy startować, tak jak mówiłem, kursik co pół godziny. Teraz będę jechał. To siądźcie, bo to 10 minut kółko takie małe i wiesz.
No gdzie on jest, ten kierowca? Gdzie on?
Bym cię przeprosił, pojedziemy dalej. O. A tak jakbyś troszeczkę jeszcze, o.
No czekaj, niech pan przejdzie.
Tak, będziemy jechać. Pan kierowca jedzie, dokładnie.
Żegnam się z panem, idę dręczyć zjawkę i innych miłośników.
Dobra.
Patrzę w ten najstarszy
Tak. No.
Wrócimy jeszcze kiedyś.
Dobra. Idziesz tam na rondo?
Nie, ja jeszcze cię nagram, jak jedziesz i kolejne kółko.
Dobra, okej. Dobra.
Trzymaj, Ania. Patrz, jakie trzymaj. Trzymasz ten hajs.
Do przodu, do przodu, do przodu, nie na przednim moście. Bo się urwie, kurde.
Dobra, startujemy.
Strefa ograniczonego widoczności, kurde, nie stoi na przednim moście.
Uwaga, drzwi zamykają się!
Odjazd!
No tak, teraz się zamknęły.
Potem nie jedzie, <laughs> tylko zdjęcia robi i kręci. Piotrek?
No.
To masz wolny, nie może śmiało.
Z prawej na pewno, bo jest zamknięte.
A skąd wiesz, a zobacz, jakiś może się odważy i pojechać, kurde.
Tak. Ile to ma przebiegu?
Po remoncie 2,5 tysiąca niecałe.
No to z jakiś 1 800 000 można miał.
One miały tak średnio co 400 tysięcy kapitalny remont i to tak wychodziło co chyba co 4 lata, Darku, nie? 4 lata, co 4, no to zakładając, że ma 40 lat i do 2014 jeździł cały czas, czyli 32 lata, no to
Co 4, no. Nie no, pan, nie mówię, nie, czekaj, najwięcej miał 465, bo miał bańkę 650, ten jak poszedł do teatru.
no.
To miał bańkę 650. Gdzie ciasno? Trzeba tyle jeść?
Cieplej, cieplej jest. Tylko mnie ciasnoty nie.
Stawaj blisko, nie? Jak to mówię, że dawaj do kupy w kupie raźniej.
Tak.
Może się ociepli.
Tak.
No nie no, z bańkę 800 będzie miał, podejrzewam tylko.
Tylko że właściwie rzecz biorąc można powiedzieć, że jest to nowy autobus, bo on został rozebrany do zera, 4 lata trwał remont, także cała kratownica, wszystko jest od nowa pospawane, nie?
Jedynie co, to została, nie, to też jest stawiana, Piotrek, cała nowa.
Cała nowa, nie, tu mówię, cała kratownica, wszystko od zera było.
Cała sięga. Blachy, wszystko jest.
Most jest po remoncie, bo w tamtym roku był remont.
Tak. No to
Także, bo jak jeszcze jechałem nim do Dynowa, to jeszcze pohukiwał niczym sowa, nie? Jak jechałem do Raniżowa, to słychać na nagraniu, natomiast teraz jak już jechaliśmy do Kraśnika w tamtym roku, to już był po remoncie. I jest znacznie ciszej.
No i silnik jest cały zmożony, bo jak nowy, nie?
Najlepszy to jest ten licznik, bo jak się patrzy, to się wydaje, że jedziemy Bóg wie jak szybko, a ono okłamuje o 20 km na godzinę. <laughs> Bo odpaliłem GPS-em, myślę, co ja jadę 60? Przecież to jest niemożliwe, nie? Bo odpalam GPS.
Ja na przystanku się nie zatrzymujesz?
Nie.
<laughs> Jak kurde, panie, koło premii, kurde.
No bezkarnie, tutaj mogę.
A to nie LŻ, tak?
Tak. Ja tylko, panie, na LŻ-ach staję. Akurat żadnego po trasie nie ma. Kiedyś pasażer mi tutaj mówi, że przystanek na żądanie to jest taki, że on mówi, gdzie ja mam stanąć. Ja mówię, nie, proszę pana, to nie jest przystanek na żądanie.
Ja to tabliczkę zmienili z miejscami, zmienili u góry, dobra.
No.
Bo tu wsadzili status M11, wiesz?
A.
Było, wiesz, miejscówki, które podane, wiesz, z M11.
No. To może klapę, wiesz, przerzucili całą, nie? Bo ona przecież... <coughs> No przecież właściwie M11 to jest skrócona buda z PR-ki na podwoziu z Ikarusa, nie?
Dokładnie tak.
Troszkę źle to pomyślałem tą trasę. Trzeba było zrobić to ogólnie i na wszystkich przystankach stawać, no ale to już...
Tak jak Staszek jeździł swego czasu.
No ale poszła informacja, nie, to dopiero wczoraj wieczorem przemyślałem, no to było na szybko, wiesz. Już myśmy to właściwie,
Pomachaj.
ja to przecież w środę dopiero zacząłem ogarniać, no to wiesz. Także się udało.
Bo ja ten to ze Staszkiem jeździł, na wtedy hamulce przyblokowało.
Jest zdjęcie przecież to, co Rafał wczoraj wrzucił, z miejsca
No.
No.
palenia gumy, tak wyglądało jakby...
No to ja później, kurde, i przyblokował hamulce, bo do Staszka, dawaj trzynastkę, bo to idę go popuścić na reduktorze, bo też powietrza, kurde, tego dziad nie spuszczał, wiesz? No i mówię, dawaj trzynastkę, tylko idę go popuścić, kurde.
A pan Staszek już emerytura?
Emerytura Staszek.
Tak.
Wiesz, ja te wozy to z poprzedni, kurwa, stary.
Ale ten dźwięk, myślałem, że to się nie może, to się, że tak powiem, nie nudzi. Czy na co dzień to nie, do jazdy już, nie?
Wiesz, no,
Ale...
stojący Leyland, kurde, wiesz, to kurde, wiesz, aż miło się ten dźwięk posłuchać, kurde.
Tak.
To już nie wrócą się te czasy, kurde, to jest, kurde...
Ja mam, a. Tata to nie wie, że się z domu bez chusteczek nie wychodzi?
No niby zawsze mam, ale...
Pieskiem? No. Mnie już córa nauczyła, że chusteczki trzeba mieć zawsze.
Teraz to wszędzie ten plastik i tego.
Tak. O.
300.
Stare kontra nowe.
Tak.
O, 309, który już próbował się spalić.
No ale to 309 to ten, no.
A nie myślałem, że ty Moniuszki wjechałeś przez plac Czwarty.
Wiesz co, to później pomyślałem, że można było tak robić, nie? Ale w ogóle pierwotnie myślałem, żeby spod Moniuszki startować i robić kółko, ale no jest, nie ma przejazdu koło ratusza, bo jest remont.
Nie ma, nie ma.
Poza tym tak jest lepiej. To i tak trasa to jest, wychodzi jakieś chyba 2,5 kilometra jedno kółko, nie?
Ale co, prezes bez problemu wyraził zgodę, nie?
Tak.
No, wszystkiego trzeba też przegnać, też stoi, kurde.
To trzeba tak?
Przegnać go trzeba, nie, bo stoi przecież.
A.
Pamiętam tutaj pozdrowienia dla mojego instruktora, który mnie tu wsadził na jednych z pierwszych jazd autobusem i mówi, przejedź tu przez rondo. Ja mówię, coś ty oszalał? Przecież ja się tu nie zmieszczę, nie? Znaczy, na pewno łatwiej się przejeżdża przegubem, czy powiedzmy nawet moim klekotem, bo się siedzi inaczej, kierownicy możesz ustawić, a tu jest jednak inna pozycja, nie?
Inna.
Zresztą no nie ma się co oszukiwać, to porównując do tego, co było jeszcze powiedzmy u nas 20 lat temu, kiedy jednak górowały PRP, a teraz komfort jazdy to jest przepaść, nie? Siedzisz nisko, chociaż te są fajne i bezpieczne, nie, dla kierowcy.
Ale powiem ci, Piotrek, że mówmy co chcemy, ale ja wspominam za mocno.
Wiesz co, ja to pamiętam jak przez mgłę, jak one przyszły.
Wiesz, ja byłem po nie w Göteborgu, wiesz, i kurde, wiesz, raz, że byłem, dwa, potem, wiesz, serwisowałem to czarotajstwo, takie, wiesz, że kurde, ale to była przepaść technologii.
No to wiem, pamiętam, nie? Tak.
To też one przyszły nastoletnie, kurde, do Rzeszowa.
Tak.
To wtedy się pery kasowały już pierwsze, wtedy się kasowało przecież.
Już niektóre były dawno skasowane przecież.
Czekaj, no pierwsze poszły w 88 roku. Ósmym.
No tak. A ten co?
To poszedł. Co?
Pod prąd?
Serio?
Serio? Można.
To znaczy, wiesz co, swego czasu Wódek przecież tędy wyjeżdżał pod prąd, znaczy tak, Wódek pod prąd wyjeżdżał, no bo jak nie wyjeżdżał? Tam by się nie wyłamał, przecież jak stanie osobówka, to możesz.
Nie, ogólnie dzisiaj ten cenzur jest tak zapieprzony, że...
Dlaczego ja w miejsce miał polski parkingowy?
Ale nie ma się co dziwić.
A to ty to zawsze masz język polski, ale ja mówię o ludziach takich normalnych, nie?
Słuchaj, wiesz, w miejscu.
Proszę tylko o zważanie na słów, ponieważ tu się nagrywa i młodzież ogląda, także no.
Spokojnie, spokojnie. Zauważ, że nie używam słów niecenzuralnych.
No tak już kilka poszło, także tak.
Moich?
Ale takich jeszcze w miarę względnych.
On cenzuruje swój język.
Tak.
To weź tam pi, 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 <laughs> jakby było coś.
Nie, Bo to jest na żywo, także się nie da wycenzurować, nie? Najbardziej to mi z tych nowych autobusów to wycieraczek brakuje, jednak te z dołu są lepsze i większe.
A to co włączyłeś teraz?
Mówię, ja.
A.
Do środka będzie.
Ciepło, zimno, ale wątpię, że go zagrzejesz teraz.
Tak. Nie no, to jest ciepły.
Nie, no ma.
No ma 80 stopni.
No nie, no.
No ale w garażu stał, to wiesz. Dobra, szybko odparowała. To mogę wyłączyć.
No.
Nic tam nie jedzie?
Stój, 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 stój.
Jedzie, widzę. Stoi, dobra, dawaj, kręć. Kręć, przejście masz wolne w tym momencie, może tak. Dawaj, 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 dawaj.
Tu powinien tę linię puścić śródmiejską.
Tak. Koło C.
Koło C, no? No to była w planie, w projekcie.
No wiem, przecież widziałem ten projekt, nie?
Pod numerem 6.
Jest tu bardzo dużo osób w wieku takim, no, sędziwym i fajnie by było, gdyby jednak mieli możliwość przedostania się z jednego punktu do drugiego. O.
No.
Ho!
Weź na wielki kije.
Będziemy mieć pingwina na pokładzie. No, jesteśmy po kółeczku. Nie wiem, czy coś tam piszecie. O, jest misiek.
Tak, tak, wysiadamy.
Nie wiem, co tam się dzieje.
Pewnie, że tak.
Piotrek, chcę tam pogadać na temat tego.
Cześć BS, cześć Justyna, sorry, nie widziałem wcześniej. Cześć Łukasz. Nie wiem, kto tam coś widzę.
Miłośnik, wiozłeś kiedyś pingwina?
Nie, ale chyba pierwszy raz będę już. Cześć Sigmę, cześć Mateusz, cześć Kuba. To jest linia wośpowa, Kuba. Jakiego słońca? Nie ma żadnego słońca.
No, puśćcie mnie, puśćcie mnie. Przelecę sobie przed ekranem u niego.
Cześć Artur. Cześć Sebastian.
Za 23.
O, patrzcie, mam pingwina, pingwin przyszedł do mnie.
Dobry.
Panie kierowco, z rowerem można?
Panie, a skasujesz pan bilet za ten rower?
To podwójna opłata dzisiaj. Działa, działa, podwójna opłata dzisiaj.
Czekaj, on jest... Dobra.
A której odjazd?
Już za chwilę.
Idziemy, Ignacy.
Idziemy na zewnątrz. Będziemy tu stać.
Dzień dobry, miłośnik.
Dzień dobry.
Co tam u pana słychać?
A dobrze, idę się z panem pingwinem. Pokaże się pan pingwin jeszcze raz. Dzień dobry, panie pingwinie.
Dzień dobry, dzień dobry. My dzisiaj na zimno wspieramy.
A, to morsy! O! Dobra, już myślałem.
Pingwin jak żywy Kowalski się melduje.
Tak. Kowalski?
Kowalski.
Ja mogę być szeregowy.
<laughs>
<laughs> Czyli no, były pingwiny z Madagaskaru, a teraz są pingwiny z Perki, a właściwie to jeden.
Coś zmontujemy. No, reszta w basenie.
No, także działamy.
Zapraszamy na basen.
A gdzie basen macie?
Koło studni.
Cześć.
A ty co, lajwujesz?
Lajwuję. Pytajcie śmiało, póki nie prowadzę. Zaraz zobaczymy, ktoś tu coś pisał jeszcze. A, widzę, że Justynka jako ostatnia.
Także widzicie, dzieje się, dzieje się. Zapraszam na przejażdżkę, zapraszam do wsparcia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, do wrzutków na puszki. Także pamiętajcie, gramy do końca świata i jeden dzień dłużej. Tak, Kuba, przejażdżki będą do godziny 17. Ostatni przejazd jest o godzinie 17 i wtedy zjeżdżam na zajezdnię. Także generalnie kurs trwa około 10-15 minut i zjazd na bazę, więc tak mniej więcej będzie. Ja Was oczywiście przepraszam, że cały czas nie odpowiadam, ale nie jestem w stanie odpowiadać, jak prowadzę. Zresztą telefon sobie niestety tak zamontowałem, że w ogóle nic nie widać nawet na postoju, więc muszę wyciągać. O, patrzcie, nawet mamy Spidermana. Patrzcie, zobaczcie tu. Spiderman przyszedł, zapraszam. Nie dość, że mam pingwina, to mam jeszcze Spidermana. O, jest, podciąga się, git. <laughs> Mamy Spidermana, także zapraszamy, zapraszamy. Zbijecie piąteczkę ze Spidermanem. O, pingwin się mnie właśnie władował za kierownicę. Widzieliście kiedyś pingwina w autobusie? Za kierownicą? O. Ja wam się pokażę, tak, widzicie, ostrzyżony. Wyglądam trochę mniej menelowato, to zasługa kolegi Andrzeja, czyli Demirow Barber, który urzęduje przy Chopina 59, gorąco polecam. Jeśli znacie człowieka, który na TikToku występuje pod nazwą Raptus, to też się u niego strzyże. Także serdecznie Wam polecam Andrzeja. Uważaj, bo auto jedzie. Także mamy tutaj <clears throat> ścisk. Się ludziska kręcą. No przepraszam, już się schowałem. No, nie krzycz na mnie. Trochę sobie tak stanąłem. Nie powiem jak, no ale cóż, no. Niestety pod ratuszem nie ma miejsca. Więc gdzieś ich trzeba było się ustawić. O, patrzcie, jest Spider-Man. No. Słuchajcie, moi mili, drodzy, wbijajcie, może później jeszcze odpalę tu króciutki live. Jeszcze raz serdecznie Was zapraszam do wsparcia akcji. Przy każdych drzwiach stoi wolontariusz, a właściwie mamy wolontariusza, wolontariuszkę i Spidermana. Pamiętajcie, każdy grosik ma znaczenie, także zapraszam do dzielenia się. A ja się z Wami na chwilę żegnam, później się znowu pojawię.